Cześć Wam, ja nazywam się Piotr Maruszak, chciałem Wam pokazać e, dzisiaj dom na sprzedaż w Węgorzewie. Jest to dom e, mojej teściowej, e, same centrum miasta, blisko do Biedronki, sto metrów od portu, od szpitala pięćdziesiąt metrów. E, dom bardzo, bardzo duży. Zaraz się przełączę, wam pokazać, będę Wam opowiadał. E, no, tutaj jest taki, taki przedsionek. Idź tam sobie. No, tutaj kuchnia.
Wow!
Wow, tak, tata nagrywa. Kuchnia, no też taka do wymiany. Tak wygląda pierwsze piętro. Można, tak, tata nagrywa. Tutaj skręcamy w prawo, są dwa małe pokoje. Jeden, jeden taki, drugi tutaj troszeczkę większy. Stare meble to po prostu jest dla rodziny, tylko jak z Warszawy ktoś przyjeżdża, to tutaj się, tutaj się ludzie zatrzymują, tak żeby tylko sobie przenocować i gdzieś na jachty ruszyć. Dom został budowany po wojnie w latach pięćdziesiątych. Sie, e, przepraszam, siedemdziesiątych. To jest taki olbrzymi pokój, bardzo duży. Centralne ogrzewanie. Wszystko jest duże, stare, żeliwne kaloryfery, nowe okna. No, stare meble to wiadomo, to wszystko jest jakby do, do wyrzucenia. Parkiet na podłodze, można przeceklinować go. I tak wygląda łazienka. Jest boiler, kibel, kaloryfer, stare płytki. No wiadomo, to po prostu się nadaje do, normalnie do mieszkania. Misiaczek, idź tam, bo tata nagrywa. No, nadaje się na, do mieszkania. Tutaj jest duży taki przedpokój. E, z przodu
Tu jest zejście do piwnicy i do garażu.
zejście do piwnicy. W piwnicy jest garaż. Może potem pokażę jeszcze. Teraz pójdziemy na górę, to wam pokażę, jak na, na górze to wygląda. Misia, tata idzie sam. Zaraz tata idzie, pójdzie ze mną. Schody drewniane, błazeria. Tutaj jest o, taka, taki ganek z przodu dobudowany. Jesteśmy na pierwszym piętrze. I też tak samo to wygląda błazeria. Wszystko pomalowane. Tu pająki są jakieś drobne, ale to, to wiadomo, że trzeba wszystko odświeżyć. Taki taras nad, nad gankiem. Tam dalej, nie wiem czy będzie widać, pisze właśnie Węgoria, apartment, apartamenty żeglarskie. Zamykam tutaj.
Czyli tynki w miarę takie solidne tynki. E, drzwi, no w miarę okej, prawda? Tak, żeby ktoś sobie miał przyjechać. To nie ma jakby większego problemu. Druga łazienka. Dokładnie nad pierwszą. Podobny standard. Czyli generalnie w miarę wszystko. Nie jest jakiś super luksus, ale taki można sobie mieszkać na wakacje. Tak samo parkiety. Tu mamy kuchnię drugą. Też podobny standard. Jest kuchenka gazowa, zlew. Jakieś takie małe e, unity.
Tam był kiedyś taras, teraz jest
No, tutaj był taras, jak wam pokazywałem. Poka- pokazywałem wam z góry, że tu z blachą jest obite. Och, jakieś pająki. Tak to wygląda. To trzeba po prostu wszystko ściągnąć, tą blachę i normalnie wymurować. Dodatkowo jest pokój ekstra. Pokażę wam, jak to wygląda. Ogród. Taki w miarę duży. Chodź, Wiktoria. Prześwity są troszeczkę. Idź tam. No idź, bo tata nagrywa. Chodź. Chodź, zamykamy. Wikusia. To ja idę. Weź. Czyli duża kuchnia. I tak samo przechodzimy. Tutaj jest jeden pokój. Na dole był korytarz. Czy tu są taki przechodni pokój? Jest jeden. Tutaj drugi pokój. Czyli w sumie już, jest, jest, jest już to piąty pokój w tym domu. Wysoki ceiling, czyli wysoka kondygnacja. Przepraszam, że tak po angielsku mówię, ale tak, za, e, tak mi jakoś po angielsku się e, nawyk taki mam. Idziemy dalej. Czy to był już piąty pokój? Korytarz, tu jest szósty pokój. Bardzo duży. Standard taki jak w samym domu. Wszystko trzeba po prostu wszystko generalnie wyczyścić, odmalować. No i parkiety w miarę, w miarę takie dobre, można lekko przecyklinować. Pokażę Wam teraz strych. Czyli strych w ogóle nie jest zrobiony. Są po prostu tylko żelbetowe schody. Też do zagospodarowania. Jest dosyć dużo miejsca nad, nad głową. Tak wygląda strych. Czyli wie, jeszcze wiedźma dachowa, czyli tutaj trzeba, trzeba to zrobić z troszeczkę większym, e, większe pieniądze trzeba zainwestować, żeby to wszystko wykończyć.
Tam jest port, pisze nawet port Keja. No, czy tu generalnie możliwość zrobienia łazienki, bo akurat jest na dole też. Tu jest jakby taki jeden pokoik bez okien, ale to dachowe można zrobić. Jakaś ścianka, która trzyma dach. To samo jest tutaj, czyli taki jakby schowek na razie zrobiony. No i pokój. Bardzo duży pokój. Z tym takim jakby, to się w Anglii nazywa dormer window. Czyli tak to wygląda. Ładny widok na, na, na Węgorzewo, na pobliskie bloki, działki. Spokojna okolica. E, bardzo fajnie się tutaj mieszka. Ja jestem tutaj regularnie raz, raz do roku e, u teściowej. Także tak to wygląda. Praktycznie strych jest jeden pokój, czyli siódmy pokój na strychu. Możliwość tutaj do jeszcze do poprzerabiania troszeczkę, zrobienia jeszcze dwóch dodatkowych pokoi, plus łazienka, czyli, czyli w sumie by wychodziło siedem pokoi, ewentualnie jeszcze dwa, dwa dodatkowe, jakby ktoś chciał jakby coś z tego zrobić bardziej komercyjnie. Na przykład jak, jak, jakiś, jakiś hostel, hotel i tym podobne, i tym podobne rzeczy, czyli potencjalnie osiem pokoi bardzo, bardzo dużych. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda piwnica. W piwnicy generalnie jest, jest garaż. Są też chyba trzy, trzy pomieszczenia takie. Schodzimy na dół teraz. W samym domu jest instalacja gazowa, jest instalacja elektryczna. Nie wiem, w jakim stanie ona jest. Jak w latach siedemdziesiątych było to wszystko budowane, czyli to prawdopodobnie no taki. Trzeba by to wszystko posprawdzać jeszcze. Klucz wypadł. Jesteśmy teraz w piwnicy. Czyli taki standard o. Piwniczy. To się mówi. Jakieś kajutki. O, proszę, jedna kajutka. Taka raczej nic tu nie można zrobić, ale potencjalnie jakby ktoś chciał. Tutaj jest piec węglowy. Jakieś instalacje różne, wyjście. Także jest sporo tych kajutek tutaj. Tutaj akurat garaż jest. Za, to, za tymi drzwiami już nie będę otwierał.
Idziemy na górę, teraz wyjdziemy jeszcze, jeszcze na zewnątrz, wam pokażę. Podsumuję to delikatnie. Ten cały, cały dom. I, czyli generalnie, jak mówiłem, jest obecnie siedem pokoi. siedem pokoi, dwie kuchnie, dwie łazienki, garaż, duża piwnica. E, jest jeszcze z przodu duży taras, ganek, drugi ganek. Oprócz tego strych do zagospodarowania, gdzie można zrobić dodatkowe dwa pokoje, czyli bardzo blisko portu, pod inwestycję taką, żeby na przykład zrobić z tego ze cztery małe mieszkania albo, albo dwa duże, ewentualnie zrobić z tego na przykład jakiś taki mały hostel, w którym będzie dziewięć pokoi. Można nawet to jeszcze tam po jakoś poprzerabiać, tak żeby jakieś mniejsze pokoje były. E, nawet, nawet więcej niż dziewięć pokoi, bo jeszcze można kuchnię przerobić e, drugą na górze. Ewentualnie zrobić jakąś jadalnię taką wspólną albo salon w piwnicy. Także tak to wygląda. No, nowe okna. Dach w miarę jeszcze dobry. Tutaj część okien do wymiany. Fajna okolica, spokojnie. E, większość domów jest po niemieckich. Ten akurat budowany w latach siedemdziesiątych przez, przez mojej teściowej ojca. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę, proszę o kontakt. Ja wszystko udostępnię na, na Facebooku. Można się ze mną odzywać, do mnie odzywać i, i ewentualnie umówić się na jakąś, na jakąś, e, na jakieś spotkanie, żeby zobaczyć to personalnie. E, dziękuję bardzo. Trzymajcie się, cześć.